Siema widzowie, dzisiaj zrobimy sobie analizę pierwszej rundy czwartej Ligi Seniorów Kujawsko-Pomorskiego Związku Szachowego, ale chwilę słowo wstępu. Zatem, kiedy się odbywała liga? Liga odbywała się przez trzy miesiące, dziewięć rund, turniej klasyczny, tempo dziewięćdziesiąt minut, minut plus trzydzieści sekund za ruch. W listopadzie zaczynaliśmy, trzy rundy w listopadzie, trzy rundy w grudniu i trzy rundy w styczniu. Kiedyś ta liga odbywała się w trochę innym formacie. Jak byłem jeszcze juniorem, to, to taka liga trwała przez pół roku i graliśmy jedną partię co dwa tygodnie. Co dwa tygodnie wyjazd, co dwa tygodnie na miejscu w klubie. Takie rozwiązanie, jak jest teraz, mi się całkiem podoba. Tamto poprzednie <laughs> też lubiłem, bo, bo lubię sobie jeździć na te wszystkie partyjki i mieć dwa tygodnie czasu na przygotowanie do partii, ale taki, taki tryb z trzema zjazdami po trzy rundy też bardzo mi odpowiada. W ten sposób tylko trzy weekendy są zajęte, a reszta czasu jest wolna, można zorganizować więcej turniejów, więc moim zdaniem fajna sprawa. No i w pierwszej rundzie mierzyłem się z Aleksandrem Polakiem. Trochę, jak widzicie tutaj po rankingach, wyżej notowany ode mnie zawodnik. tysiąc osiemset czterdzieści osiem, ja zaczynałem mając tysiąc osiemset pięć tę ligę. Olek, Olek jeszcze niedawno junior, teraz już zawodnik prawie dwudziestoletni, czy osiemnastoletni w tej chwili. Z tej samej miejscowości co ja, więc pojedynek prawie bratobójczy. I cóż, wiedziałem mniej więcej, co Olek gra. Ja tutaj byłem przygotowany na to, że Olek zawsze gra D cztery. Zdarza mu się czasami wrzucić C cztery albo skoczek F trzy, jeżeli jest szczególnie przygotowany na przeciwnika. Jednak nie wydawało mi się, żeby Olek miał tutaj powód, żeby na mnie przygotowywać coś szczególnego, coś innego. Ze względu na to, że ja gram rzeczy, z którymi on sobie raczej dobrze radzi. Ja tutaj wiedziałem, że Olek gra D cztery i tutaj wam pokażę. Właściwie zawsze dochodzi do tej pozycji, Olek gra goniec G pięć, więc ponieważ ja tutaj w internecie zawsze gram skoczek B na D siedem, to pewnie pamiętacie, ja tutaj bardzo często gram strukturę Cambridge Springs i ja w tej strukturze mm, nie do końca sobie dobrze radziłem zawsze. Te gry w internecie pokazały, że, że ja nawet jeżeli tutaj kojarzę mniej więcej plany, rozumiem, co się dzieje, gdzieś tutaj całkiem ostro zaraz zaczynam atakować przeciwnika, to e, gubię się na detalach, e, których jest całkiem dużo tutaj. No na przykład bardzo często no trzeba uważać, żeby ten goniec nie został zamknięty i e, często jest istotne, gdzie tego gońca wycofamy. Ja nigdy nie wiem, w którym momencie go wycofać, e, na które pole go wycofać. Dlatego spodziewałem się, że Olek będzie chciał wejść w ten wariant, co zresztą nastąpiło w partii. Do tego momentu e, dograliśmy. Natomiast nie chciałem grać tutaj właśnie skoczek B na D siedem. Chciałem po pierwsze poszukać czegoś, z czym będzie mi się grało lepiej, coś może troszeczkę mniej pozycyjnego, bardziej agresywnego. Druga sprawa, e, chciałem no tutaj przeciwnika zaskoczyć i e, to mi się udało, bo w tym momencie zbiłem D bije C. Więc w tym momencie gram wariant, którego nigdy jeszcze nie zastosowałem na turniejach. Nigdy jeszcze nie użyłem go w filmach na kanale, więc przygotowanie się na to podejrzewałem, że, że w ogóle Olek nie będzie na to patrzył. Zatem zbiłem i tutaj przygotowałem się na to, że, że nastąpi E cztery, to jest główna linia. E cztery to jest jedyny ruch w tej pozycji, którym, dzięki któremu można walczyć o przewagę. Można grać takie warianty jak na przykład E trzy, ale tutaj od razu dostałbym bardzo dobrą pozycję, bo wychodzę z pionkiem na czysto, więc białe po prostu są zmuszone do grania dynamicznie. E cztery jest tutaj koniecznym posunięciem. Idea jest taka, że po pierwsze goniec atakuje mojego pionka, to jest pierwsza rzecz, ale po drugie ten pionek jest gotów, żeby zagrać E pięć i na związaniu zdobyć mojego skoczka. My to ignorujemy. Dynamiczne szachy to dobre szachy, gramy B pięć, bronimy pionka, będziemy tutaj mieli fajny, fajną strukturę pionków na skrzydle hetmańskim i na to związanie, nie boimy się tego związania, tego ataku na związaną bierkę, bo kontrujemy w H sześć, goniec H cztery, G pięć i to jest główna linia. W tym miejscu W tym miejscu są już możliwości. Można się odsunąć gońcem, ale nie jest to najlepsze rozwiązanie. Można to chyba zbić gońcem, ale to... Zbić gońcem nie. Zbić gońcem na pewno nie można, to, to wygląda źle. Ale można zbić pionkiem tutaj. Tylko to też nie jest takie dobre, bo pionka można bardzo szybko podnieść, można to po prostu zbić w odpowiednim czasie. Jeżeli biały zagra taki standardowy plan i zagra G trzy, to my tego w ogóle nie bijemy, tylko rozwijamy sobie dalej figurki. Tego pionka to nawet nie będziemy bić hetmanem, tylko go później sobie podniesiemy skoczkiem i generalnie to są dosyć przyjemne pozycje dla czarnego.
E, to samo z gońcem G trzy. Tutaj bardzo, bardzo przyjemna jest gra dla czarnego, bo mamy pionka przewagi na czysto, ładujemy tego skoczka do centrum, figury przeciwnika są bardzo mocno poblokowane, więc czarny dostaje wszystko, czego mógłby chcieć, co mógłby sobie wymarzyć. Więc wiedziałem, że Olek zagra tutaj prawidłowo, zbił skoczkiem. Najlepsza linia teoretyczna, jedyna linia, która daje przewagę białemu, która pozwala tutaj grać o wygraną. Zbiłem pionkiem, Olek zbił gońcem. Teraz na tym związaniu pionka stracę. Widzicie, mam e, znaczy figurę z powrotem. E, odzyskuję tutaj poświęconego skoczka. I e, jak to wygląda materialnie? No, w tym momencie mam pionka mniej za tę figurę, którą e, zaraz nam się uda odzyskać, ale się tym nie martwię, bo ten pionek będzie łatwy do atakowania, pionek w centrum będzie łatwy do atakowania. Mam tutaj możliwość zdobywania ewentualnie przestrzeni w przyszłości, więc ja tutaj byłem przygotowany, zagrałem skoczek D siedem i byłem gotów grać głębokie, długie linie teoretyczne. W tym miejscu e, właściwie jest jedna prawidłowa linia gry. Można grać przez G trzy i przez bicie na, na F sześć pionkiem. Natomiast prowadzi to mniej więcej do tej samej pozycji. E, gramy sobie goniec B siedem. G trzy jest najlepszym posunięciem. E, krótka roszada to, to jest jedyna droga właściwie, żeby ten król e, mógł się jakoś fajnie rozwinąć. Gramy sobie na to C pięć. Pionek idzie do przodu, inaczej e, widzicie tutaj e, wieża spada, nie można się zasłonić gońcem, więc D pięć to jest właściwie jedyny wybór. I e, hetman B sześć można tutaj zagrać, goniec, długa roszada, krótka roszada, ciśniemy w B cztery i tutaj dużo dobrych ruchów jest. Znaczy tutaj właściwie są trzy takie dobre ruchy. Skoczek A cztery, skoczek A cztery jest grywany, ale zamiast skoczek A cztery można zagrać taki kąśliwy ruch jak wieża B jeden i to nie można tego skoczka bić, bo białe właściwie wygrywają, otwierając tę linię. Zobaczcie, jaki to jest, ile figur jest wycelowanych w moją pozycję. Więc można poświęcić swobodnie figurę za ten atak. Zatem skoczek A cztery, wieża B jeden. Mm, to są takie główne ruchy. Ostatnio widziałem... A, jeszcze trzeba zawsze uwzględniać, że przeciwnik może to zbić, ale to generalnie nie jest dobre dla białego. Uproszczenia bardzo wspierają tutaj czarną stronę. Co jeszcze? I e, jeszcze pojawił się taki ruch, nawet mi tutaj silnik podpowiada, e, że taki ruch jak wieża E jeden i to chyba w zeszłym roku albo dwa lata temu e, na Mistrzostwach Świata Juniorów do lat dwudziestu było, było używane. Widziałem taki wykład Miodraga Perunowicza na temat tego ruchu, ale się dokładnie jeszcze nie zapoznawałem z ideami, które tutaj stoją. W każdym razie jest bardzo bogata gra. Widzicie, większość ruchów, które dotąd doprowadziły, były mniej więcej wymuszone i mamy bardzo dużo napięcia między bierkami, bardzo dużo jakichś związań, figur, które za chwilę się przebudzą i zaczną atakować. I chociaż mamy pionka mniej, to, to ta pozycja jest bardzo obiecująca. Nie będziemy tutaj wchodzić w szczegóły, bo w partii poszło coś innego. Tutaj Olek wpadł w bardzo długą zadumę i jak się później okazało, nie wiedział o istnieniu ruchu skoczek D siedem. Taka mała luka w notatkach, dosyć duża luka. Bardzo mnie to zaskoczyło, że tutaj nie wiedział, co jest najlepszą drogą, to znaczy tego planu z G trzy i z biciem E F nie kojarzył. I zaczął się zastanawiać, bo myślał, że ja tutaj popełniłem błąd. Bo Olek tutaj kojarzył, że goniec E siedem jest ruchem, przy czym goniec E siedem nie jest takie popularne. Wydaje mi się, że w około dziewięćdziesiąt procent partii skoczek B na D siedem wchodzi, więc miałem bardzo dużo szczęścia, że dosyć silnego rywala e, zaskoczyłem e, wariantem, którego po prostu nie kojarzył. No i Olek pomyślał, pomyślał i wrzucił hetman F trzy. I, mm, i hetman F trzy pozwala mi e, dosyć komfortowo kontynuować swój plan. Nie powiem, że ten ruch jest jakimś błędem, chociaż silnik pokazuje, że, że pozycja automatycznie zostaje wyrównana, pokazuje zero zero. No generalnie chodzi o to, że Olek tutaj wzmacnia nacisk na pionka, znaczy na skoczka, ale tego skoczka i tak tracę. Tego skoczka i tak tracę, ta figura jest nie do obronienia. I tak chciałbym wrzucić swoje figury tędy. I zdecydowałem się wrzucić hetmana na B sześć. Tutaj też silnik, jak widzicie, pokazuje, że ruch jest niedokładny. Idea jest taka, że atakuję pionka, bronię tego pionka, jestem gotów do zagrania goniec B siedem. Według silnika trochę dokładniejsze jest goniec B siedem. Ale nie chciałem liczyć wszystkich komplikacji, które następują na przykład po skoczek B pięć. Silnik pokazuje, że wygrywam tutaj na luzie. A, no bo dobra. E, zapomnijcie o tym, bo po prostu nie tracę figury, więc e, nie tracę figury w tym miejscu, bo jeżeli przeciwnik to zbije, to, e, to co, to mogę to po prostu mogę to po prostu zbić tu, o. I nie, nie tracę żadnej figury w ten sposób.
Więc goniec B siedem było dokładniejsze. Ja po prostu zagrałem hetman B sześć, obrona pionka, atak na drugiego pionka, goniec B siedem, długa roszada w przygotowaniu. Rywal zbił, zbiłem skoczkiem, hetman bije i tutaj zacząłem się zastanawiać. Tutaj zacząłem się trochę poważniej zastanawiać nad dwoma ruchami. Wieża H sześć, wieża G osiem, właściwie głównie nad tymi dwoma ruchami, bo można też pomyśleć o wieży G H pięć, ale wieża H pięć raczej bez sensu, bo, bo nawet G cztery wchodzi i wieża na F pięć nigdy nie wejdzie z atakiem na hetmana. Wydawało mi się podczas partii, że wieża H sześć powinno być lepsze. Że wieża H sześć powinno być lepsze, bo jest bardziej aktywne i um, utrzymujemy się na tej ważnej linii H. Ale doszedłem do wniosku, że tak czy inaczej, gdzie Olek by nie odszedł, to chcę przestawiać wieżę na G sześć i gońca na H sześć. Um, spodziewałem się tego odejścia na F cztery, żeby bronić pionka, nie? Jeżeli Olek odejdzie na F trzy, to nie od razu, bo mi spada pionek C sześć, ale zagram goniec B siedem i jestem gotów do wzięcia pionka w centrum, więc tutaj trzeba bardzo uważać po stronie białych, a jak pójdzie długa roszada, no to król nie jest bezpieczny tutaj przy moich pionkach silnych. Druga sprawa, że ja też mogę zrobić na przykład drugą roszadę i dociskam tego pionka z powrotem. Silnik tego nie lubi, ale to jest taka przykładowa linia, nie? To jest taka przykładowa linia. Dodatkowo mogę atakować z odsłony, więc tutaj bardzo trudno białymi jest znaleźć jakąś sensowną ideę. Ja jednak przestawiłem wieżę na G osiem, bo chciałem tego gońca na F sześć wstawiać, na H sześć. Zresztą w tych, w tych wariantach y, też mógłbym taki manewr potencjalnie stosować, ale mm, no ale już nowe, lepsze pomysły prawdopodobnie wpadają. Więc wieża H sześć teraz jak to poanalizowaliśmy, to widzę, że, że prawdopodobnie było dokładniejsze. Ja zagrałem wieżą na G osiem, poszło H cztery. Wydaje mi się, że ten atak pionami, on przychodzi trochę za wolno i druga sprawa jest przedwczesny, biorąc pod uwagę, że jest nierozwinięty goniec, jest niezroszowany król i trudno jest tutaj prowadzić taki atak, który w dodatku, no moim zdaniem nie powinien do końca działać, więc poszło H cztery, zaatakowałem wieżą. Tutaj jakiś podobno był błąd do wykorzystania według silnika. Cały czas tutaj naciska na mnie silnik, że powinienem grać po prostu goniec B siedem i tyle. Goniec B siedem, goniec G siedem, podpowiada silnik. Ja zamiast tego wrzuciłem wieżę.
No i tutaj już było ważne, żeby odejść hetmanem na pole F trzy, zostawić tego pionka pod biciem i grać w taki sposób, kontrować. Wtedy wracam wieżą na H sześć i okazuje się, że straciłem tempo. Było to ważne, bo kiedy Olek poszedł na F cztery, żeby bronić tego pionka, to ja wyrzuciłem gońca na H sześć i teraz zyskałem to bardzo cenne tempo, co, co pomaga mojej pozycji i to bardzo. Goniec B siedem, skoczek E cztery. Um, oczywiście to, co teraz nastąpi, liczyłem już wcześniej. Um, chciałem tutaj zrobić długą roszadę. <coughs> Chciałem tutaj zrobić długą roszadę i brałem pod uwagę, że skoczek D sześć jest, um, jest pewną groźbą. Dlatego ważne było jeszcze, jeszcze troszeczkę wcześniej, już mniej więcej tutaj, albo może jeszcze wcześniej to liczyłem, nieistotne. W każdym razie mm, ważne było, żeby zdecydować, czy po roszadzie na skoczek D sześć mam jakieś bezpieczne zagranie, bo tutaj roszada jest bardzo zobowiązującym posunięciem. Mm, po pierwsze, będzie wisiał pionek na F siedem, więc przeciwnik może atakować moją wieżę od razu i pionka, który jest broniony wyłącznie przez wieżę, więc y, trzeba na spokojnie tutaj zastanowić się, czy w ogóle możemy w ten sposób grać. E, druga sprawa jest taka, że jak skoczek wejdzie na D sześć, to czy muszę to bić, czy, muszę czy mogę odchodzić królem na B osiem. I ja liczyłem odejście królem na B osiem, czyli taki wariant. Długa roszada, skoczek D sześć, król B osiem, e, hetman F siedem. To, to jest jeden z ruchów, które trzeba było tutaj wziąć pod uwagę. I po tym hetmanie F siedem, e, co ja tutaj dokładnie liczyłem? E, prawdopodobnie mogę zbić, czy mogę zbić? Trzeba tutaj policzyć, czy mogę zbić na polu D cztery i co jak mi spadnie wieża. Całkiem możliwe, że po prostu to wygrywam z automatu po takim ruchu jak szach. Jeżeli król odejdzie, to tutaj jest jeszcze nie mat. Tak, to nie jest mat, bo jeszcze król na D jeden odchodzi. Dobra, nie chodzi o to, żebym teraz to wszystko liczył i wam pokazywał. To było parę miesięcy temu zagrane. Więc jakby spojrzeć na taką linię, to tutaj... A, proste hetman A pięć wygrywa.
I matujemy na polu D dwa. Dobra. Ja jednak zdecydowałem się zbić na D sześć, nie odchodziłem królem i po biciu pionka zagrałem C pięć z atakiem na hetmana. Tutaj bardzo ważna rzecz, były dwa ruchy, które też liczyłem, które liczyłem przed tym zagraniem. Król D siedem, po którym odchodziłbym po prostu na D osiem. I gra jest dzika, ale wyrównana. I druga sprawa, pionek bije tędy. Hetman C pięć i znowu gramy niebezpieczną grę. Hetman C trzy, hetman A trzy albo D siedem to są ruchy, po D siedem zawsze król na D osiem się chowa, po hetman C trzy albo hetman A trzy cała gra, e, <laughs> dużo, dużo liczenia. E, byśmy się atakowali. Ale e, w partii przeciwnik zagrał od razu hetman A trzy, bo przegapił to, że ma ten wtrącony ruch. Potem rozmawialiśmy po partii, to Olek liczył też właśnie pchnięcie w D siedem, ale coś mu tam nie pasowało z tym pchnięciem. No gra byłaby na pewno skomplikowana, ale e, ja też czułem, że tam powinienem stać dobrze. No i tutaj już jest super, bo po prostu zyskuję ogromną kontrolę nad, e, nad centrum. Nie można zrobić ani długiej roszady, ani nie można rozwinąć figury, bo będę tutaj zaraz cisnął. Pionek wisi. No i tutaj już wiedziałem, że mam wygraną pozycję. Poszło, jednak poszło to goniec E dwa, zbiłem, wieża i teraz piękny ruch B cztery. I idea tego ruchu B cztery jest taka, że hetman nie ma ani jednego pola na tej linii. A tutaj jest kontrolowane przez gońca, przez wieżę, przez gońca, przez pionka, przez pionka, przez pionka, przez pionka, przez pionka. Więc hetman musi grać po linii A. I na linii A też ma tylko jedno pole, na które zresztą Olek zagrał. Wycofałem gońca na C sześć, taka była tutaj policzona idea, atak jednocześnie hetmana i na wieżę. Olek zbił wieżę, ja zbiłem hetmana, on zbił mi gońca. I materialnie, co zabawne, stoimy całkowicie równo, ale te figury są niebronione, nie są połączone, król jest w centrum, gońca mogę atakować, co nastąpiło, zdobywam pionka i tutaj po prostu grozi wszystko. Za chwilę zdobędę prawdopodobnie tę wieżę albo tę wieżę szachami, raczej wieżę z H sześć. A nawet gdybym nie zdobył tej wieży, to mam dużą szansę na dorobienie hetmana, mam po prostu mnóstwo figur. O, w następnym ruchu mogę w ogóle zagrać hetman F cztery z widełkami.
Więc tutaj po prostu już się tego ustać nie da. No i w ten sposób wygrałem pierwszą rundę. Dobry start turnieju. Dużo treningów, dużo przygotowań włożyłem przed tym turniejem. Miałem nadzieję, że pójdzie dobrze, więc początek ok. Też były duże nadzieje, żeby zrobić pierwszą kategorię na tym turnieju. A to wszystko jeszcze zobaczycie. Odpalamy sobie przegląd i jak widzicie, dokładność bardzo wysoka, u mnie prawie dziewięćdziesiąt pięć procent, u Olka, u Olka osiemdziesiąt pięć procent. Mm, dokładność tych ruchów już widzieliście wcześniej, więc tylko sobie jeszcze chwilkę przeklikamy. Do tego momentu silnikowe ruchy, później po obu stronach pewne niedokładności. Natomiast ja tutaj się czułem bardzo pewnie, nawet nie dlatego, że wiedziałem, że mam lepszą pozycję, bo nie miałem. Po, widzicie po termometrze wszystko, pozycja jest mniej więcej równa. Natomiast wiedziałem, że jestem w pozycji, którą znam, a której Olek nie zna. I to była ta kluczowa kwestia, która pozwoliła mi tę partię wygrać. No i na koniec jeszcze to ładne taktyczne wykończenie. Partia wygrana w dwadzieścia sześć posunięć. No i w ten sposób wygraną z wyżej notowanym zawodnikiem pozytywnie zaczynam turniej. Mam nadzieję, że się fajnie bawiliście podczas tej analizy, bardziej tego przeglądu, bo nie, naz- nie będę tego nazywał dokładną analizą. Dobry początek turnieju, partia dokładna dziewięćdziesiąt pięć procent, silnik ocenił mnie na dwa tysiące pięćset, Olka niżej, ale no dobra, no ta ocena silnika to, to oczywiście nie ma jakiegoś dużego znaczenia. Dzięki wielkie za oglądanie, jutro pokażę Wam następną partię. Do zobaczenia.